Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na taki film trochę inny. Słuchajcie, dowiedziałam się z katalogu z Avonu, bo dostałam Avon, katalog z Avonu od mojej tam e, liderki, nie wiem jak to tam się nazywa teraz. E, I przeglądałam sobie i akurat natrafiłam na szminki, jakieś pomadki i tak dalej i pisało, że dwudziesty dziewiąty lipiec to jest dzień szminki. E, wynalazłam jeszcze artykuł e, taki e, co do tego dnia szminki e, i Wam go przeczytam. Jest on oczywiście w Google. <laughs> I tutaj pisze: Dzień szminki obchodzony dwudziestego dziewiątego lipca to święto celebrujące urodę i pewność siebie związane z używaniem szminek, które mają długą i fascynującą historię. Historia Dnia Szminki. Dzień Szminki, znany również jako Międzynarodowy Dzień Szminki, przypada dwudziestego dziewiątego lipca i jest doskonałą okazją do świętowania tego kolorowego kosmetyku, który od wieków podkreśla urodę kobiet. Szminka ma swoje koje, korzenie sięgające starożytności, kiedy to królowa Nefretete używała proszku z suszonych owoców do malowania ust. Współczesna szminka, jaką znamy, została wynaleziona pod koniec pod koniec dziewiętnastego wieku, a jej pierwszą wersją w formie sztyftu pojawiła się w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. No i oczywiście szminka nie tylko poprawia wygląd, ale także podnosi pewność siebie. Współczesne trendy w, w kosmetykach pokazują, że szminka stała się symbolem indywidualności i siły. Warto zaznaczyć, że roczna sprzedaż szminek wynosi około siedemset milionów sztuk, sztuk, a rynek kosmetyczny szacowany jest na trzynaście miliardów dolarów. Mm, no, taka mała ciekawostka co do Dnia szminki. No i przygotowałam swoje takie, może nie tyle co szmin, nie wszystkie szminki, ale też takie pomadki, konturówki, to co jest do ust, to co uwielbiam, po co sięgam. Nie pokażę Wam tutaj pomadki z mm, Kiko, bo ona jest często na moim kanale, ją lubię, ale myślę, że inne pomadki Wam pokażę. Będzie, pokażę Wam je na ustach. Będą mnie boleć, a idę dzisiaj do pracy, także spoko. Ale wiem, że jeszcze jakiegoś pomadki nie wzięłam, więc sobie tutaj tylko je dorzucę i wrócę do Was. Dobra, mam chyba wszystkie. Jeżeli czegoś jeszcze nie mam, no to trudno. Najwyżej zrobimy w przyszłym roku kolejny update. No skoro dwudziesty dziewiąty to dzień szminki. Wy to zobaczycie w niedzielę, ale myślę, że fajnie, fajnie tak jakby poświętować ten dzień. Jednak kanał beauty, no to kanał beauty, tak? No. Zacznę od takich bardziej pielęgnacyjnych pomadek, które zaraz mogę od razu zmyć, wiecie, bez problemu.
E, I przejdę do tych trwałych, mniej trwałych, no i co? Moim takim must have'em, jeżeli chodzi o właśnie takie nawilżenie albo coś takiego, to myślę, że to jest tafla i jest to i z kolorem, i jednak pielęgnacyjne. Tu mam akurat nowe opakowanie, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, a ja sobie wezmę moje starsze dwa i tutaj mam akurat la-, e, lakierowana Morela i właśnie, e, glazurka. Glazurka wygląda tak. Bardzo piękny, delikatny kolor, ale przy okazji właśnie pielęgnuję i usta wyglądają na takie bardzo świeże, świeże, mogę tak nazwać, że są usta, po prostu są bardzo ładne, lśniące i myślę, że te glazurki pasują do wielu makijaży. Tak. Jeżeli chodzi o drugą, e, glazurkę, no to jest lakierowana Morela, która była jako pierwsza w mojej kolekcji. I tu jest delikatniejszy inny efekt, troszkę bardziej pod róż, ale wygląda nadal naprawdę ładnie i tak dziewczęco, troszkę się błyszczy. Są, tak jak mówię, usta mięciutkie, nawilżone, e, nic, nic lepszego może nie być. Także to jest kolejny produkt, który naprawdę bardzo lubię. Znaczy ogólnie to są produkty, które bardzo lubię, chociaż, e, byłam sceptycznie, e, oczywiście nastawiona. Kolejny błyszczyk, który polubiłam, e, w sumie z półtorej, dwa miesiące temu, są to te błyszczyki, e, Stars from the Stars, e, Snack Błyszczyk Fizzy. Jeżeli gdzieś jeszcze je znajdziecie, to warto, e, po nie sięgnąć. Jest to zapach coli, ale jest to naprawdę przyjemny zapach i smaczny. On już daje delikatny kolor, ale również i słodycz taką delikatną gdzieś tam na języku czuć. Przepięknie wygląda, również bardzo tak ładnie, tak dziewczęco, błyszczy się. No ja nie wiem, co ja mam powiedzieć o błyszczykach. Są komfortowe, nie lepią się, nic mi się tam włosy nie lepią czy coś, naprawdę jest rewelacja. Ja bardzo, ale to bardzo lubię. Dobra, jeżeli chodzi o produkty takie błyszczykowe, to jeszcze ten błyszczyk z Glamlite. Tu mam jeszcze oczywiście pomadkę, ale tu mam mm, błyszczyk, który jest e, znowu właśnie fajnie, e, znaczy to jest bardziej pomadka. Fajnie komponuje się z tą pomadką czy z konturówką. Jest to taki bardzo ładny nudziak.
Jeżeli chodzi o błyszczyki, to jest rzadkość, żeby był taki kolor ładny. Znaczy, no nie, glazurki są przepiękne. No ale tutaj wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Bardzo lubię, nic mi nie podkreśla żółtych zębów właśnie. No to zazwyczaj zwracam uwagę, jeżeli widzę, że coś mi podkreśla e, zęby, <laughs> żółte zęby nie, że mi zęby podkreśla na żółto, to wtedy e, po prostu e, oddaję bądź e, nie używam. Jestem raczej fanem nudziaków, mam jakieś różowe, czy jakiś czerwień też się znajdzie, ale właśnie jestem w tym teamie nude, nude i tutaj zostaję przy tym, przy tych kolorach. Produkty, których chyba nie ma, może jest. Jest to pomadka z Gen Z, z Julitką, kolor lipstick i to jest odcień zero jeden Classy. Zapach tego, tej pomadki to jest taka waniliowy jakiś budyń albo coś takiego. Jest to taki brązik, ale jest przepiękny i ja również go bardzo lubię. Bardzo pięknie wygląda. To już jest taki kolor troszkę jesienny, właśnie tak troszeczkę mnie tutaj mm, przy nałożeniu tego produktu wybija się taka <laughs> jesienna atmosfera. Bardzo ładny, całkiem trwały produkt, ale nie jest to taki zastygający i nie trzyma się nie wiadomo ile godzin. Ale to jest taka pomadka, że mogę ją śmiało sobie poprawić w ciągu dnia. Tak samo te glazurki. No właśnie błyszczyki lubię za to, że mogę sobie je bez lusterka śmiało gdzieś tam e, poprawić. Gdzieś tu miałam gąbeczkę, żeby sobie dać trochę produktu na usta, ale nie wiem, gdzie ją wrzuciłam. Jeżeli chodzi o konturówki, zaraz przejdziemy do reszty pomadek. Ja zrobię swatche na dłoni. Bardzo lubię te konturówki z Temu. One są w takim zestawie chyba sześciu, coś takiego, takie ładne różowe opakowanie. Tutaj mam taki brązik akurat. Odcień dwanaście. Bardzo fajny, nawet trwałe jak na Temu i za tą cenę, którą ja dałam. Później mam e, odcień nude, e, nugatowy od Glam Shopu. Znowu to jest taki kolor bardziej w róż, ale ładnie się komponuje z jakimiś brązikami, czy po prostu z jakimś błyszczykiem. I oczywiście moje ulubione konturówki z Pierre René. E, mam tu gdzieś, czekajcie, bo nie przygotowałam sobie tej otwartej e, po tego otwartego produktu. Niestety on bardzo zdrożał ten produkt i mnie to martwi. Patrzcie, to jest naprawdę idealny e, kolor moich, dla moich ust. Ja bardzo lubię i bardzo często sięgam po ten produkt. Mam na szczęście jeszcze e, dwa lub trzy w zapasie, bo ostatnio była promka, to sobie e, wzięłam. I czekajcie, to już Wam pokazałam. Naprawdę bardzo ładne konturówki, bardzo przyjemne, fajnie się utrzymują, czy ta z Temu, czy ta z Pierre René, bądź też z Glam Shopu. Naprawdę są bardzo dobre. Ja bardzo lubię. Na przykład widzę, że ta z e, Pierre, z Glam Shopu mi się troszkę wżarła, ale już jest ok. Jeżeli chodzi o ten Glamlight, to też jest znowu taki brązik, e, bardzo podobny do tego e, z tutaj. Mm, o, troszkę się różnią. E, troszkę, troszkę się różnią, ale ładny brązik, myślę, że e, warty uwagi, jeżeli nie jesteście chętni na takie kolorki. A, chyba na ząba sobie przejechałam. To też jest taki bardzo e, ładny odcień. Troszkę już jesienny, tak jak mówię, ale ja nie mam e, z tym problemu, żeby używać je e, w lato bądź też na wiosnę, bo ja nie mam akurat czegoś takiego, że ja muszę na przykład używać kolory letnie e, w lato, a czy tam jesienne w lato. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Że po prostu lubię używać wszystkiego cały rok. Pomadka, którą też odkryłam, wiadomo, dosyć niedawno, bo była w teście, jest to Nude od Hean. Odcień to jest sześćdziesiąt jeden Perfect Nude i to jest naprawdę Perfect Nude. I to bodajże jest matowa pomadka, więc muszę ją szybko, tak, matowa, więc będę musiała ją szybko zmyć. I tutaj już sobie posłużę z lusterkiem. Odcień jest obłędny. Jest taki idealny nude. Naprawdę idealny nude i tutaj e, bardzo go lubię właśnie nosić do pracy, bo on się bardzo ładnie utrzymuje, e, mimo tego, że jest to matowa pomadka i jak wiecie, ja tak niby nie gustuję już teraz w tych pomadkach matowych, ale kiedyś było E, było dużo szukania tego typu produktów, które nam zastygają na ustach. E, produkty z Oriflame tu mam również i to są dwie takie pomadki z serii The One Color Ultimate Ultra Fix i odcień tu mam Ultra Rose i Ultra Taupe. Ultra Rose to jest właśnie taki bardzo ładny różyk, jak byłam bardziej brunetką w stronę czarnego. Bardzo lubiłam ten kolor. Przepiękny jest. Bardzo, e, bardzo jasny, ale dalej ładny. Przepiękny kolor. No, to jest taka moja ulubiona pomadka, jeżeli chodzi o te róże. Choć mam jeszcze jedną, ale to zaraz do niej przejdziemy. Żeby zostać przy tych różach, to przejdę sobie, <laughs> albo najpierw przejdziemy do... dokończymy Oriflame. E, I tutaj mam Ultra Taupe i to już jest taki mega chłodny odcień. Ale z domieszką różu. Bardzo ładny odcień. Taki troszkę fioletowy. Delikatnie, ja mówię, że tam jest fiolet, ale tak, troszkę go tam jest. Uwielbiam te pomadki. Naprawdę uwielbiam pomadki. Już i tak się pozbyłam bardzo dużo. Ten, kto widział moje czystki moich tych wszystkich produktów, e, to wie, ile tego miałam. Trochę muszę się później przypudrować z powrotem. E, no, jest to rewelacyjny produkt, bardzo kremowe i one... To jest taki, te produkty z Oriflame to są takie produkty, które mm, one może nie do końca zastygają, ale są takie satynowo-matowe, mogę tak je nazwać, bo em, jest dalej błysk, ale się trzymią dosyć długo. Dalej jest kolorek, troszkę ta górna warstwa tak jakby schodzi, a to, co ma zostać, to zostaje, czyli taki ładny kolor, czy jak pijemy, czy coś, naprawdę jest rewelacja. I jeżeli chodzi o taki róż róż, to jeszcze lubię te w ogóle pomadki z Maybelline Super Stay, e, Super Stay in Crayon. No i tutaj mam taką różową pomadkę i to jest odcień dwadzieścia pięć Stay Expansion. Expansion. I to jest już taka pomadka bardziej w kredce, szminka w kredce.
Też jest taki obłędny zapach. Bardzo ładny odcień, bardzo e, lubiany przeze mnie. Rzadko mnie w nim widzicie, ale ja dużo, ale dużo w nim chodzę, nie? Jak tak do pracy czy coś, to sobie do pracy lubię właśnie tą pomadkę użyć. Może usta mnie nie bolą, ale jest to niekomfortowe. Naprawdę, jak dziewczyny robiły kiedyś na przykład e, stylizację, nagrywała e, wszystkie kolory pomadek z jakiejś tam linii. Szapobanie. <laughs> I pomadka, e, tutaj jest odcień dziewięćdziesiąt pięć Talk the Talk. To jest mój ulubiony e, taki produkt właśnie w kredce. Bardzo ładnie e, wygląda. A, czy nim kolejny idealny nudziak. Taki piękny. Przepiękna jest ta pomadka. Bardzo lubiana. Trzymają się te kredki właśnie z tego Maybelline i to jest naprawdę dobra strona, bo są kremowe, ale są zastygające. O Jezu, moje usta. Ostatnie dwa produkty, więc musimy to przetrwać. Muszę zaraz tą gąbkę znaleźć. Ostatnie dwa produkty to są takie bardziej płynne, ale pomadki. <laughs> Jest to Max Factor, tutaj mam chyba zero zero jeden. To są moje ulubione pomadki, które używałam, jak byłam nastolatką. Chyba. Jak byłam nastolatką, albo już byłam doro-, dorosła. To są bardzo dobre pomadki zastygające. To jest taki różo-nudziak. I one są naprawdę, to są tak zastygające produkty, że ciężko schodzą z ust. I już czuję, że mi zastyga, więc już to ściągam. Bo może być kiepsko, bo jeszcze jeden produkt mamy. O, czuję, że mi zastygło gdzieś w jednym miejscu. No. I ostatni produkt to jest Oriflame i chyba zrobię swatcha, bo naprawdę już mi usta bolą. I to też są produkty, które bardzo fajnie zastygają. Jeszcze mam jedną, ale tamtej rzadko używam. E, to jest też taki brązo, brązik z taki E, brudny róż. O, w ten sposób to nazwę. Bardzo przyjemnie pachną. Bardzo fajnie też zastygają i trzymią się naprawdę dosyć długo. No i to były wszystkie moje takie pomadki, które naprawdę lubię. Bardzo mi się fajnie sprawdzają, bardzo e, chętnie po nie sięgam. Ostatnio mam taki, takie coś, że dużo sięgam po tą z Kiko, no bo też ją zużywam. E, zobaczycie w projekcie Zero, jak one się trzymają. E, znaczy, jak jest użyta. No ale mimo to zostaw, kochani, kończymy. Kończymy tą, e, ten filmik. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione pomadki, szminki, konturówki, błyszczyki. Po prostu to, co wam się kojarzy z ustami, może coś pielęgnującego. A, no. I to wszystko. <laughs> I to wszystko. Zostawiajcie łapkę w górę, komentarz, subka. No i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. A jutro w sumie w poniedziałek powinniście zobaczyć albo Projekt Zero, albo Projekt Denko, także zapraszam. Buziaczki. Pa, pa.